Hallo zusammen, liebe Freunde, und moin aus Hamburg. Cześć, witam, drodzy przyjaciele, pozdrawiam z Hamburga. Heute ist Donnerstag, der 19. Mai. Ich bin der Herr Hamburger. Das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke euch für das Einschalten und los geht's. Dzięki wam wielkie za obecność na tym kanale. No i lecimy z naszymi wiadomościami prasowymi z Niemiec. Ukraine-Debatte im Bundestag. Kanzler erklärt seine Ukraine-Politik. Klare Ansage an Putin, einen Diktatfrieden wird es nicht geben. Właśnie w tej chwili odbywa się debata w Bundestagu na temat oczywiście wojny i polityki prowadzonej w stosunku do Ukrainy. Kanclerz odpowiada na pytania, kanclerz wyjaśnia i powiedział między innymi, z tego co wiemy na ten moment, że nie będzie pokoju dyktatury, czyli takiego pokoju, jakiego życzyłby sobie Putin na zasadach Putina. Przeciwko temu jest Ukraina, ale też wszystkie kraje stojące właśnie za nią. Gut, weiter. So erpressen Erdogan und Orban die EU und die NATO. Gazeta Bild tutaj pisze o tym, jak to Erdogan i Orban szantażują Unię Europejską i NATO w chwili obecnej. Chcą jak najwięcej ugrać dla siebie. Jasne, nie wiadomo, gdzie się kończy blef, gdzie zaczyna się prawda. Zobaczymy, jak dalej się te rozmowy potoczą. Und dann weiter, Deutschland liefert 15 Panzer an Tschechen. Niemcy dostarczają kolejne 15 czołgów do Czech, also das ist wieder so ein Ringtausch i te czołgi mają być dalej, nie, te czołgi mają zostać w Czechach, a Czesi mają przekazać dalsze 15 czołgów właśnie do Ukrainy. Niemcy cały czas postępują tym krokiem, że nie chcą być stroną tej wojny, czyli wszystkie transakcje, które wykonują przez inne państwa. Wiecie, pamiętacie, już o tym mówiliśmy. Gut. EU-Parlament will Schröder notfalls sanktionieren lassen. Bardzo ciekawa wiadomość z Parlamentu Unii Europejskiej. Parlament chce nałożyć sankcje na Schrödera. Chodzi oczywiście o jego powiązania z firmami rosyjskimi. Und sogar die Brüsseler SPD-Leute stehen hinter dem Resolutionsentwurf. I nawet jest tak, że ludzie z partii SPD, czyli tej partii, z której były kanclerz pochodzi i którzy teraz są posłami w Brukseli, popierają ten pomysł takowej rezolucji. Okay. Noch zum Thema Altkanzler oder jetzt Altkanzlerin, jeszcze do tematu byłego kanclerza, tutaj byłej pani kanclerz w tym momencie. Tagesspiegel schreibt, auch Angela Merkel drohen im Zuge einer Altkanzlerreform Kürzungen. Także pani Merkel może się liczyć tutaj z obcięciem budżetu, bo okazuje się, że tak, Schröders Büro kostet 400.000 Euro, Merkels ist fast doppelt so teuer. Schröder to są koszty około 40 tysięcy, nie, sorry, 400 tysięcy euro w ciągu roku na utrzymanie jego biura i tak dalej, ale Merkel jest jeszcze droższa, kosztuje prawie dwa razy tyle, także Merkel też z niektórymi przywilejami prawdopodobnie będzie musiała się pożegnać. EU will Abhängigkeit von Energie aus Russland beenden, das haben wir gestern schon besprochen, und dafür 300 Milliarden Euro vorgesehen. Unia Europejska zapłaci 300 miliardów euro po to, żeby się usamodzielnić od rosyjskiej energii. Już wczoraj o tym rozmawialiśmy, nie było tam jeszcze kosztów, teraz już wiemy, 300 miliardów euro. Gut, und Rumänien plant Ausbau der Gasförderung im Schwarzen Meer. Inne kraje też działają, Rumunia tutaj będzie Wydobywała gaz na Morzu Czarnym między innymi. Und Österreich, sehr wichtig, will Gazprom-Speicher im Land künftig sperren können, a Austria też chce przejąć kontrolę nad największym zbiornikiem gazu w kraju, który też należy do firmy Gazprom. I ten zbiornik też jest bardzo ważny dla Niemiec, ponieważ Niemcy też z niego korzystają. Zobaczymy, jak daleko Austriakom to się uda. Gut, Business Insider weiter. Die Bundesregierung will Tankrabatt ab dem 1. Juni und damit will die Regierung uns Verbraucher entlasten. Już mówiliśmy o tym, od 1 czerwca ma być rabat na tankowanie. Und Preis für einen Liter Super soll um knapp 30 Cent, für einen Liter Diesel um 14 Cent vergünstigt werden. Mamy mieć tutaj ceny 30 centów mniej około zapłacić za litr benzyny, 14 centów mniej za litr ropy. Już sobie myślę, na co przeznaczę tą zaoszczędzoną kasę, ludziska. A i tak się cieszcie, słuchajcie, że macie czym jeździć, bo w Rosji tak to zielono nie wygląda. Bild-Zeitung schreibt, Russland will jetzt Steinzeitautos produzieren. Bild pisze o tym, że Rosjanie teraz chcą produkować samochody z czasów epoki kamienia łupanego. Ohne Airbag, ohne ABS, ohne ESP, ohne Systeme, ohne nix. Słuchajcie, samochody bez niczego, gołe. Unter anderem sollte da auch die Marke Moskvich reaktiviert werden. Między innymi ma być reaktywowana marka Moskvich po tym, jak Renault powiedział, że się z Rosji wycofuje. Także ciekawe, chociaż nie wiem, wolałbym chyba jeździć gołym samochodem i mieć się na benzynę, niż jeździć samochodem wypasionym, nie mieć na benzynę, nie wiem, już sami sobie odpowiedzcie na to pytanie. Gut, dann Krieg verschärft Wohnraumkrise in Deutschland, czyli wojna jeszcze wzmacnia ten kryzys mieszkaniowy w Niemczech. Wir wollen bauen, wir sollen bauen, aber wir können nicht bauen, sagen die Experten. Eksperci mówią o tym, że tak, że chcemy budować, powinniśmy budować, ale nie możemy budować. Brakuje materiałów i brakuje przede wszystkim siły roboczej. To jest ta podstawowa w chwili obecnej, no, podstawowy problem, słuchajcie. Jeżeli chodzi o siłę roboczą, wo die meisten Jobs frei sind, mamy teraz taką sytuację, że mamy więcej pracy na rynku niż ludzi, którzy by tą pracę mogli podjąć. Tu Wam czytam, gdzie najwięcej pracy w ostatnich chwili, ostatnich dniach, miesiącach było. Hamburg plus 45%, weiter Bayern und Hessen, czyli w tych krajach związkowych naprawdę najwięcej tej pracy jest. Jeżeli chcecie zmieniać pracę, to teraz też jest dosyć dobry moment, rozejrzyjcie się, słuchajcie. Gut, dann haben wir Sozialausschuss macht Weg frei für Mindestlohnerhöhung. Mamy Komisję do Spraw Socjalnych, która daje zielone światło do podwyższenia płacy minimalnej w Niemczech na 12 euro. Und das Parlament soll zügig darüber abstimmen. Parlament ma w następnych dniach, już tutaj ma się odbyć na ten temat głosowanie. Und wir haben auch mehr Geld und mehr freie Tage für Erzieher. Pamiętać o tym, że były tutaj problemy, były strajki w przedszkolach, no i wywalczone jest to, że rzeczywiście pracownicy przedszkoli dostaną więcej pieniędzy i będą mieli też dwa dodatkowe dni wolne w ciągu roku.
Gut, dann haben wir noch, ja, Krankheiten. Mamy jeszcze temat chorób, słuchajcie. Bild-Zeitung schreibt dramatisches Szenario. Minister üben schon für die nächste Pandemie, Pockenpandemie. Gazeta Bild pisze o tym, że ministrowie krajów G7 już ćwiczą na poczet przyszłej możliwej pandemii. Tutaj taki scenariusz teraz pandemii ospy był ćwiczony. No, może się okazać, że rzeczywiście ospa będzie tą kolejną pandemią, nie jest to wykluczone, ale wróćmy jeszcze na chwilę do minionej pandemii, miejmy nadzieję minionej pandemii. Bundesverfassungsgericht billigt Pflegeimpfpflicht. Tutaj Federalny Sąd Konstytucyjny, Trybunał Konstytucyjny uznał, że obowiązek szczepienia w zawodach medycznych jest jednak zgodny z konstytucją, czyli on zostanie w Niemczech. Und Bundesregierung will vierte Impfung für alle ermöglichen. A rząd niemiecki chce umożliwić czwartą dawkę szczepionki dla wszystkich. Gesundheitsminister Karl Lauterbach sagte, wir müssen auf alle Eventualitäten vorbereitet sein. Musimy być przygotowani na wszystkie ewentualności, powiedział minister zdrowia Karl Lauterbach. Und Minister hat auch seine Strategie für Herbst vorgestellt i tenże też minister przedstawił swoją strategię na jesień. Tą strategię, oczywiście taki mały wycinek tej strategii Wam przedstawię, gdzie minister mówi o wariantach. Posłuchajcie sobie, jakie warianty mogą nas spotkać w przyszłości.
Sogenannten Wuhan-Varianten, den Serotyp 2, die Omikron-Varianten. Zur Wuhan-Variante gehört auch die Delta-Variante. Wir wissen, dass es Delta-Varianten auch dort noch gibt, wo die Omikron-Varianten sich weit verbreitet haben. Aber wir können daher nicht vorhersagen, mit welchen Varianten wir im Herbst ringen müssen. Daher sind wir gut vorbereitet, bereits für die
Weiter, Tagesschau fragt, knausert Deutschland bei den Ukraine-Hilfen, czy Niemcy szczędzą, jeżeli chodzi o te pomoce dla Ukrainy. Tutaj mówią o tym, że Stany Zjednoczone oczywiście najwięcej pomagają, Polska pomaga więcej niż Niemcy na pierwszy rzut oka, ale Niemcy trochę się usprawiedliwiają tym, że wartość przekazanych przez nich przede wszystkim no, militarnych, wiecie, rzeczy jest dużo wyższa niż tych z innych krajów. No, zobaczymy. Gut, dann haben wir noch eine sehr wichtige Info. Nordkorea kann man an Himmelfahrt in Polen shoppen. Nordkorea pyta tutaj, czy podczas święta w niebo wstąpienia w Polsce można robić zakupy. To święto już jest w przyszłym tygodniu. Niemcy przygotowują się na przedłużony weekend i dobrze, znowuż będą wycieczki Niemców do Polski. Tak jak mieszkacie w Polsce, to już tankujcie, bo znowu stacje benzynowe będą pełne. Das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Ich wünsche euch einen erfolgreichen und selbstverständlich auch schönen Tag. Liebe Grüße von mir. Tschüss.